Witam Państwa w kolejnym webinarze na temat I O T, czyli Internetu Rzeczy w maszynach samojezdnych. Nazywam się Przemysław Kacprzak i jestem odpowiedzialny w firmie Bosch Rexroth za automatykę w maszynach samojezdnych. Zanim przejdę do prezentacji, chciałem zachęcić Państwa do zadawania pytań i odpowiedzi na czacie. Na Państwa pytania odpowiem po prezentacji. Internet Rzeczy wchodzi w skład systemu BODAS, czyli Bosch Rexroth Digital Application Solutions, i ono samo w sobie jest podzielone na trzy części. BODAS Software, czyli de facto oprogramowanie do, do, do maszyn samojezdnych oraz ich cały toolchain.
I tak naprawdę wyróżniamy tam kilka etapów. Mamy standard software, czyli tutaj dedykowane oprogramowanie do układów jazdy, jak na przykład E D A do układów hydrostatycznych jazdy o napędach kołowych. Mamy tutaj open software, czyli tutaj część oprogramowania, którą możemy edytować. Mamy elementy biblioteki oraz narzędzia konieczne do otrzymania oprogramowania. BODAS Hardware, czyli tutaj serce naszej elektroniki, czyli sterowniki, wyświetlacze, joysticki, czujniki oraz R C U, czyli Rexroth Connectivity Unit, nasz gateway do I O T oraz BODAS Connect, o którym, na którym chciałbym się dzisiaj skupić. Są to nasze rozwiązania chmurowe do rozwiązań w maszynach samojezdnych. Samo w sobie BODAS Connect składa się z dwóch etapów. Jest ono oparte na architekturze Boscha, Bosch I O T Suite i składa się z dwóch elementów. Jednym z nich jest zarządzanie urządzeniem, czyli tutaj przetwarzanie danych w, zbieranych z maszyny, komunikacja między gatewayem, który jest na maszynie, a naszą chmurą. A drugi moduł to jest zarządzanie danymi, czyli już tak naprawdę wizualizacja zebranych danych z maszyny na platformie Bosch I O T Suite. W zarządzaniu urządzeniem mamy takie moduły jak usługi O T A, Over the Air, czyli tutaj na przykład software O T A, czyli tutaj wgrywanie oprogramowania do samego modułu, do samego modułu R C U, flashing O T A, czyli tutaj nasza F O T A dla wgrywania oprogramowania na nasze sterowniki, Diagnostics O T A, czyli tutaj do diagnostyki zdalnej, Parameter O T A, czyli tutaj do możliwość zmiany parametrów maszyny zdalnie. Możemy tutaj na w module zarządzania urządzeniem modyfikować ustawienia sieci telekomunikacyjnej oraz wgrywać poszczególne aplikacje do samego modułu. W zarządzaniu danymi natomiast wyodrębniamy dane z, pozyskane z, z gatewaya.
Takie jak na przykład śledzenie sieci C A N, czy, czy śledzenie tej sieci, przechowywanie danych, potem następnie je przetwarzamy. Możemy prowadzić tutaj statystykę, co, jak się zmieniała dana funkcjonalność w czasie, poszczególne funkcje, takie jak zarządzanie flotą, czy, czy, czy diagnostyka, czy, czy podgląd, jak się zmieniały, zmieniało zachowanie maszyny w czasie. No oraz prezentujemy te dane już do użytkownika bezpośrednio w formie słupków, widgetów, grafów, w formie tutaj wygodnej dla odbiorcy. A także jeśli tutaj posiada któraś firma własną usługę chmurową poprzez REST A P I zgodność z normą I S O piętnaście sto czterdzieści trzy trzy, można wyświetlić takie dane w swojej własnej chmurze. Sercem BODAS Connect jest tutaj gateway. I on tak naprawdę łączy się z maszyną, więc obsługuje większość, większość komunikacji, która występuje na maszynach, zwłaszcza sieć C A N. Wszystkie posiadają przynajmniej dwie sieci C A N. Od drugiego modelu już mamy tak, także komunikację poprzez R S dwa trzy dwa oraz U S B. One wszystkie są wyposażone w obsługę sieci G S M, dwa G, trzy G oraz cztery G. Posiadają moduł G P S oraz wbudowaną pamięć flash do archiwizacji danych, jeśli byśmy przez jakiś czas nie byli w zasięgu sieci G S M, to po uzyskaniu zasięgu zarchiwizowane dane zostaną wysłane do chmury. Samo w sobie urządzenie jest odporne na szeroki zakres temperatur, od minus czterdziestu do pięćdziesięciu pięciu stopni temperatury otoczenia oraz spełniają normę ochrony przeciwko pyłowi i wodzie I P sześćdziesiąt siedem. I teraz pytanie, kto jest główną grupą docelową tej usługi? I tak naprawdę są to trzy grupy. Są to menadżerowie flot, którzy mogą uzyskać informacje zdalnie na temat ich maszyny, gdzie jest, jak się zachowywało oraz jak się cała flota zachowywała i ile czasu pracowała. Inżynierowie aplikacyjni, którzy poprzez zbieranie danych z, z maszyny mogą znaleźć odpowiednie trendy, jak intensywnie maszyna pracuje, tak żeby można było zoptymalizować niektóre elementy pod względem wielkości na przykład, czy, czy, czy jeśli pojawią się tutaj jakieś problemy, móc skorygować to w przyszłych maszynach. Oraz tutaj technicy serwisowi w razie wystąpienia awarii w maszynie tak naprawdę można przejrzeć dane historyczne, jak maszyna się zachowywała, Można odczytać obecne kody błędów, także można się przygotować tutaj do wyjazdu do maszyny i zaoszczędzić niejako czas na rozpoznanie. I tutaj nasza usługa BODAS Connect jest zgodnie z, z, ze wszystkim, co dotyczy środowiska BODAS, jest ona otwarta, skalowalna i zapewnia łatwy dostęp. To znaczy, że możemy stworzyć własne moduły oprogramowania do modułu, do modułu R C U, naszego gatewaya, tak zwane snapsy. Możemy tutaj zdefiniować prawa i dostęp w module oprogramowania, czyli niejako przyznajemy odpowiednim osobom odpowiednie oprogramowania, odpowiednie poziomy dostępu, które no, tak naprawdę limitujemy możliwość nieintencjonalnego wejścia w, w, w posiadanie danych. Przekazujemy klientom na życzenie bezpłatny zestaw narzędzi programistycznych, aby tutaj coś zmodyfikować i samemu, samemu dopisać. Oraz jeśli w samej w sobie module zarządzania danymi pojawia się coś, czego my nie posiadamy, ale, ale tutaj sami jesteśmy w stanie stworzyć, można dopisać takie dane poprzez dodanie własnych algorytmów w samej sobie już chmurze. Tak? Tutaj kolejne pytanie, kolejne, dlaczego menadżerowie I T wybrali tutaj Rexroth Telematics, jest nasza globalność. Mamy podpisane świadczenie usług z sieci telekomunikacyjnych z siecią Vodafone i wszędzie tam, gdzie oni współpracują, możemy bez problemu używać naszych usług. Jeśli się pojawi któryś kraj, który nie współpracuje, jest tam też port G S M fizyczny i możemy włożyć własną kartę SIM, tak aby przesyłać dane do chmury. I koszt przechowywania danych w związku z tym, że mamy współpracę z siecią Vodafone, jest niezależny od miejsca użytkowania, gdzie, gdzie w innych rozwiązaniach z reguły są to wyższe koszty poza Unią Europejską. Kolejnym naszym plusem są środki bezpieczeństwa, czyli tutaj, tak jak mówiłem, możemy skorzystać z zasady najmniejszego uprzywilejowania, czyli nadajemy takie dostępy osobom, które są im niezbędne do wykonywania obowiązków, czyli żeby nie każdy mógł robić wszystko, tylko użytkownik na przykład mógłby tylko przeglądać swoją część, swoją maszynę, nie, nie mógłby podejrzeć, co się dzieje tam w środku albo ani na innych maszynach. Sama w sobie transmisja danych jest szyfrowana za pomocą protokołu Transport Layer Security.
E, Komunikacja pomiędzy urządzeniem a chmurą jest poprzez protokół H T T P S. E, Samo w sobie R C U jest chronione poprzez firewall na wszystkich interfejsach, czyli tu na Ethernecie, sieci komórkowej, e, i on jest standardowo zamknięty, więc tutaj należy go, e, za pierwszym razem uruchomić, żeby mieć tutaj połączenie z siecią komórkową. Mm, I tutaj tak samo kierujemy się zasadą najmniejszej funkcjonalności, czyli tak naprawdę używamy tylko tych usług, które, e, potrzebujemy. Mm, Teraz e, dlaczego użytkownicy lubią pracować z, z, nasz, z naszą usługą BODAS Connect? Jest to, że mm, możemy tutaj zredukować czas rozwiązania problemu e, w przypadku mm, wystąpienia jakiejś awarii na przykład, e, chociażby z tego powodu, że mamy te dane historycznie, mamy obecne dane e, diagnostyczne, czyli tak naprawdę nie wyjeżdżając z, z biura mm, czy z zakładu, e, jesteśmy w stanie otworzyć e, komputer, sprawdzić, co się dzieje na maszynie, więc e, tutaj e, statystyka pokazuje, że można około piętnaście procent ten czas e, zredukować, już będąc przy maszynie dzięki temu. Mamy tutaj też zredukowany czas, jeśli e, nastąpiłaby poprawka jakaś bezpieczeństwa, nie wiem, na przykład zmieniłoby się e, prawo w danym momencie i musielibyśmy wycofać maszyny, e, tak żeby w każdej wgrać nowe oprogramowanie, czy też e, jakiś błąd funkcjonalny albo rozszerzenie tej funkcjonalności, to to nie, nie trzeba jechać do każdej maszyny, czy też wysyłać sterownika do każdej maszyny, tylko poprzez usługę e, Flashing Over the Air jesteśmy w stanie zdalnie wgrać nowe oprogramowanie do maszyny, co tak naprawdę pokazuje, że możemy zredukować nawet e, dziewięćdziesiąt dziewięć procent e, czas dla floty liczącej tysiąc pojazdów, e, bo nie musimy tracić tego czasu na logistykę e, związaną z dotarciem do maszyny. Kolejnym plusem jest e, tutaj oszczędzenie czasu na wdrożeniu produktu na rynek, chociażby z tego powodu, że mm, e, mając e, non-stop zbierane dane na temat maszyny, mm, wiemy, jak ona się zachowuje, wiemy, co się w niej dzieje mm, i tak naprawdę jesteśmy w stanie rozwijać te funkcjonalności, czy też e, samo w sobie maszynę. Jesteśmy dużo szybciej w stanie zmienić czy oprogramowanie, czy parametry. E, Również nasza usługa pozwala na, redukuje dane wysyłane przez sieć komórkową poprzez kompresję danych oraz filtrowanie danych sieci C A N. Także tutaj wybieramy tylko te informacje, które są potrzebne, nie wysyłamy całego spektrum danych. Dodatkowo je kompresujemy, więc tutaj do dziewięćdziesięciu procent można dane zredukować względem standardowo wysyłanych danych z całej sieci C A N. I tutaj tak, jakie, jakie usługi są w, w poszczególnych modułach? To tak, w zarządzaniu urządzeniem hmm, oczywiście monitorujemy urządzenie, czyli jego status, e, czy, czy pracuje, czy nie pracuje, jego bieżącą e, pozycję. Zarządzamy kartą SIM. Hmm, Wszystko jest, e, dane są szyfrowane, więc tutaj wybieramy też, możemy, jeśli są jakieś nowe poprawki bezpieczeństwa, możemy je wgrać tutaj na, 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 na urządzenie Rexroth Connectivity Unit. Posiadamy tam też usługi over the air, czyli tutaj, tak jak wspominałem, zdalną diagnostykę, zdalne flashowanie, zdalna zmiana parametrów, czy, czy też zdalne flashowanie do samego modułu R C U. W zarządzaniu danymi natomiast mamy takie trzy główne e, części, czyli jedną jest zarządzanie flotą, czyli tutaj monitorowanie pojazdów. Tak naprawdę wiemy, jak maszyna pracowała, ile pracowała, jak się zachowywała. Geofencing, czyli tutaj wyznaczamy sobie obszar, po którym maszyna e, może pracować. I jeśli wyjedzie poza, poza ten obszar, dostajemy komunikat, czy też w, na stronie internetowej, czy też na S M S, że maszyna znalazła się poza zakresem. Śledzenie C A N, czyli tutaj na bieżąco pokazanie, jak się zachowują poszczególne elementy maszyny, nie, na przykład ciśnienie, czy, czy też jaką mamy prędkość aktualną maszyny. Monitorowanie stanu ma- maszyny, czyli tutaj poprzez zbieranie tych danych o ciśnieniach na przykład, czy też temperaturach, możemy monitorować hydraulikę, czy, czy, czy samą w sobie elektronikę na przykład. Oraz tutaj możemy się połączyć z innymi interfejsami. Teraz na tym slajdzie chciałem opowiedzieć, czym się charakteryzuje nasza usługa Flashing over the Air. W porównaniu do, do konkurencji my wysyłamy cały pakiet danych do modułu R C U.
I dopiero w momencie otrzymania całego pakietu danych na, na tą jednostkę na maszynie R C U mm, można przystąpić do flashowania danych do maszyny. Także tutaj unikamy niejako e, takiej przypadłości, że może gdzieś w danym momencie wgrywania na maszynę zabraknąć internetu i e, sterownik po prostu e, nam się zawiesi i będzie konieczna jego wymiana. Czyli tak naprawdę nasze wgrywanie jest tak samo bezpieczne jak wgrywanie bezpośrednio z, z, z przy urządzeniu. Oraz dzięki tutaj modułowi zarządzania flotą możemy zdecydować, które pojazdy i ile pojazdów może zostać zaktualizowane. Czyli zostanie wysłany plik hex do modułu R C U na wybrane maszyny i dopiero wtedy, kiedy warunki na to pozwolą, zostanie to zaktualizowane na maszynie. I dzięki temu, że to jest zdalne, no to tutaj oczywiście koszty podróży są zmniejszone. Dzięki temu, że wybieramy sobie, które maszyny mogą działać, czyli tutaj równolegle wybieramy, że flota, nie wiem, na dany kraj na przykład musi być zaktualizowana, no to idzie ta poprawka z oprogramowania na dany, dany kraj czy daną grupę maszyn. A asynchroniczne dlatego, ponieważ aktualizują się niezależnie od siebie, tylko dopiero wtedy, kiedy warunki na danej maszynie to pozwolą, czyli na przykład maszyna nie jest w trakcie pracy. Czyli tutaj, tak jak powiedziałem, dzięki temu, że przerzucamy te informacje do modułu R C U, te dane są wgrywane w sposób stabilny, czyli tak w zasadzie jakbyśmy to robili manualnie przy maszynie. Jesteśmy w stanie masowo wgrać te aktualizacje, czyli na przykład do wszystkich maszyn, czy nie wiem, do połowy maszyn, tak jak mówiłem. Nasza usługa BODAS Connect może łączyć się z zarządzaniem danymi stron trzecich, na przykład z usługą Perfectly Keyless dla wynajmu maszyn i wtedy na przykład z poziomu smartfonu jesteśmy w stanie zdalnie dostać się do maszyny. Oczywiście tutaj całą obsługę przejmuje Perfectly Keyless firma.
Sama w sobie wizualizacja na naszej chmurze może przy, przybierać różne formy. Jest to w pełni konfigurowalne i tutaj możemy wgrywać zdjęcia naszej maszyny razem z tekstem dynamicznym, który będzie obok wyświetlał, nie wiem, na przykład prędkość. Mogą być to komponenty, przy których będą da-, nie wiem, poszczególne wartości danych komponentów, nie wiem, na przykład temperatura, czy też ciśnienie, jeśli to byłaby pompa. Możemy wgrać mapę, która pokaże nam, jak maszyna się poruszała w, da-, w danym okresie czasu, czy też w którym miejscu obecnie się znajduje. Czyli tak naprawdę tu jest to w pełni konfigurowalne. Od zmiany logo na, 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 na własną firmę poprzez użycie różnych widgetów i stworzenie wizualizacji pod siebie. Jeśli któryś z widgetów by, mm, jeśli by nie było jakiegoś widgetu, które tutaj Państwo chcieliby zastosować, jak najbardziej jest możliwość stworzenia tego we własnym zakresie. Lista dostępnych w tym momencie widgetów jest przedstawiona na tym slajdzie i ona cały czas się tak naprawdę powiększa. Jednym z przykładów współpracy z firmami trzecimi jest Bosch B A S Smart Farming. On jest tutaj dedykowany na rynek agro. I tutaj na ten przykład współpraca z nasze, na, naszego BODAS Connect z, z, z Boschem do, przy opryskiwaczu pozwoliła na to, że my wysyłamy dane do chmury, gdzie Smart Farming analizuje dane, sygna-, dane sygnały z, z dysz i poprzez system wizyjny jest w stanie mm, oraz to, jak się maszyna poruszała, jest w stanie dobrać odpowiednią ścieżkę do opryskiwania, a także rekomendować tutaj najlepsze herbicydy do zwalczania chwastów. Czyli tutaj podsumowując, nasze rozwiązanie spełnia normę I S O piętnaście sto czterdzieści trzy trzy, czyli to jest norma dla usług telemetrycznych do wymiany danych. Dane są szyfrowane poprzez protokół H T T P S. Dane są kompresowane, więc zmniejszamy ich objętość od siedmiu do dziesięciu razy. Zapewniamy pełne rozwiązanie end-to-end, czyli tak naprawdę od samej w sobie komunikacji z urządzeniem do wysyłania danych do chmury i przetwarzaniem i wizualizacją.
Możemy ograniczyć również dane poprzez downsampling, czyli tak naprawdę obniżamy częstotliwość wysyłania tych danych. Na przykład temperatury nie potrzebujemy mieć tak często, więc powiedzmy możemy ją wysyłać co minutę, co pięć minut, w zależności od, od zapotrzebowania. I nasza usługa składa się z dwu-, niejako z dwóch modułów. Jest to Device Connectivity, czyli sam w sobie gateway, składający się z Rexroth Connectivity Unit plus y, zarządzanie urządzeniem oraz oprogramowanie do tego urządzenia. Ewentualnie pakiet Turan, czyli tutaj pakiet kompleksowy. To jest to, co powyższe, plus y, zarządzanie danymi, czyli y, nasza usługa chmurowa, procesowanie danych i wizualizacja. Na moim ostatnim slajdzie widzicie Państwo kod Q R, który prowadzi do strony internetowej, na której są dostępne informacje dotyczące BODAS Connect, w tym również filmy wideo. Tymczasem przejdźmy do serii pytań i odpowiedzi. Witam Państwa po przerwie w części pytań i odpowiedzi. Na czacie zauważyłem, że pojawiły się dwa pytania, więc spróbuję na nie odpowiedzieć. Pierwsze to jak rozpocząć korzystanie z chmury. To tak naprawdę najlepiej tu będzie się skontaktować z nami. Postaramy się dopasować odpowiedni sprzęt do zbierania danych. No, ze strony klienta na pewno tutaj będzie istotne dopasowanie do sieci, czyli tak naprawdę zebranie informacji, jakie, jakie, jakie panują w sieci i niejako dostarczenie nam ich. I wtedy ustalimy razem, jak mamy to wyświetlić na chmurze. Kolejne pytanie to, czy wymagany jest dodatkowy sterownik do zbierania danych z maszyny? I tutaj pytanie można postawić, że tak naprawdę to zależy od tego, jak jest przygotowana sieć w maszynie. Jeśli te informacje, które są potrzebne do wyświetlenia, są udostępniane, niejako wysyłane przez główny sterownik maszyny, to tak naprawdę potrzebujemy tutaj danych, na, na jakich adresach sieci C A N mamy przesyłane dane. Jeśli by powiedzmy nie było czegoś takiego, czyli, czyli jakaś maszyna starszego typu, ewentualnie nie posiadamy w sterowniku możliwości wysłania takich danych, no to tutaj drugi sterownik byłby zalecany do tego, żeby oczujnikować odpowiednio maszynę i przesłać dane do sieci. Czy są jakieś jeszcze pytania? Patrzę.
Już nic nie widać. W razie czego jakby się pojawiły jakieś pytania, no to zapraszam do, do, do kontaktu. Proszę pisać nawet na tym czacie, ewentualnie mailem do nas i, i postaramy, postaramy się odpowiedzieć. I zapraszam Państwa do kolejnego webinaru, który pojawi się na końcu stycznia. Więcej informacji o nim będzie można znaleźć na stronie internetowej. I dziękujemy Państwu za uwagę. Do widzenia.